Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj sobie porozmawiamy o porach, moi drodzy. Nie takich zwykłych porach, ale takich porach, które nas najbardziej interesują. I tu nie mówię o porach dnia, mówię o porach, które powinny interesować akwarystów. Chodzi o porach, w których mieszczą się bakterie. Chodzi o porach w mediach filtracyjnych. Bardzo często nie zwracamy uwagi na wielkość porów, tylko na powierzchnię właściwą medii filtracyjnych, tak? Czytamy sobie, że jakieś złoża media mają powierzchnię 2000 metrów kwadratowych na litr, tak? No, porównując to z niektórymi innymi, gdzie ta powierzchnia wynosi 400, 700, 1000, no to jest doskonale, prawda? A później ktoś nam otwiera oczy i mówi: słuchaj, znalazłem media, gdzie jest 4000 metrów kwadratowych na litr. Przecież to jest 2 razy więcej. Popatrz, jak to daleko zostawia konkurencję w tyle. No to jest coś niesamowitego, prawda? No właśnie. I niektórych tu może zacząć zastanawiać, jak to jest, że w tym litrze taką powierzchnię uzyskano. Jak to jest, że bakterie przecież też mają swoją jakąś tam wielkość i nie są nieskończenie małe, żeby w te pory się wcisnąć, prawda? O ile w moje pory ja się wcisnę, tak na przykład ktoś większy już może się nie wepchnąć. I tak samo jest z bakteriami. Średnia średnica bakterii kulistych wynosi od 0,5 do 2 mikrometrów, tak? W przypadku bakterii w kształcie pałeczki lub nitkowatych długość wynosi od 1 do 10 mikrometrów, a ich średnica wynosi od 0,25 do 1 mikrometra. No właśnie. Jeżeli ta powierzchnia właściwa byłaby najważniejsza, to dlaczego wszyscy nie używamy węgla aktywnego, prawda? No. Wyobraźcie sobie, że węgiel aktywny, powierzchnia właściwa węgla aktywnego waha się od 500 do 2000 metrów kwadratowych na gram. Nie na litr, na gram. Czyli wynosi około 250 tysięcy do miliona metrów kwadratowych na litr.
No i co? Zatkało. No właśnie. No i tak do końca tutaj nie jest, słuchajcie, bo te pory są za małe i będą one bardziej brały udział w procesie adsorpcji, czyli pobierania, wciągania wszelkiego rodzaju drobnych pyłków, brudu. Będą nam klarowały doskonale, doskonale wodę, prawda? Ale już nie będą koniecznie dobrym medium do osiedlania się bakterii. To nie znaczy, że one się tam nie będą osiedlały. Oczywiście, że będą, ale będą się osiedlały tylko na powierzchni. I tak jest również z niektórymi mediami. Poczytałem sobie na przykład o tych mediach, które mają 4000 metrów kwadratowych na litr. Super, naprawdę. To jest bardzo dobry wynik. No ale jeżeli wielkość porów, które podaje producent, jest jaka jest, czyli tam po prostu w większości tych porów bakterie nie są w stanie się zmieścić, no to takie media będą brały udział właśnie głównie w procesach adsorpcji, czyli będą wchłaniały jakieś drobne rzeczy, tak? A jak już wchłoną, to się zapchają. I to jest właśnie kolejna rzecz, którą warto poruszyć, bo rozmawiałem sobie ostatnio z pewną koleżanką, również rozmawiałem sobie z kolegą na grupie o tym, czy tak naprawdę media filtracyjne trzeba wymieniać. Wyobraźmy sobie gąbkę do mycia naczyń. To używamy bardzo często, tak samo jak na przykład te nasze media, one pracują cały czas. Ale taka gąbka do mycia naczyń prędzej czy później nam się zapycha. I to między innymi właśnie dlatego, że nie tylko zbiera brudy, ale również rozwijają się w niej bakterie, tak? Jeżeli wiecie, znaczy wiecie, mam nadzieję, że nie wiecie, ale możecie się domyślać, jak wygląda taka gąbka, którą myjemy naczynia, zostawiamy mokrą i ona sobie tam leży, te bakterie się rozwijają i ona sobie tak po miesiącu, dwóch, trzech, czterech, pół roku, jak taka gąbeczka może wyglądać? No, nie za ciekawie, prawda? Podobnie jest z gąbkami w naszych filtrach. Tylko że te gąbki są z dużo grubszej, są dużo grubsze najczęściej, prawda? I o tyle, o ile załóżmy jakaś drobna gąbka z czasem nam się będzie dosyć szybko zapychała i będzie potrzebowała mycia, O tyle grubsze gąbki będą tego potrzebowały rzadziej. To teraz wyobraźcie sobie, jak jest z mediami, gdzie te pory są takie drobne, malutkie i część z nich tak naprawdę nie bierze udziału biologicznego, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie po prostu wchłania część brudów, osadów, tak? A jeszcze jeżeli ktoś ma zrobioną filtrację na zasadzie takiej, że tam nie ma prefiltra, nie ma na początku gąbek, które te największe brudy wchłaniają, to jak to z czasem wygląda? Te media po prostu bardzo szybko się brudzą. No, chyba więcej właściwie nie trzeba by tłumaczyć, prawda? Słuchajcie, po prostu czyścimy sobie takie media, ale z czasem część tych porów nie da już się nam wyczyścić i po prostu pozostanie nieaktywna biologicznie. I jeżeli możemy używać tych mediów dalej, ponieważ one dalej na powierzchni będą aktywne biologicznie, będą tak samo działały właściwie jak węgiel, tak? Aktywny, o tyle część z tych porów już będzie zatkana i nie będzie aktywna i nie będzie nam do niczego się po prostu przydawała. I dlatego większość producentów mówi, żeby te media od czasu do czasu wymieniać. Co jest ważne, o ile w zbiornikach, gdzie mamy olbrzymią nadfiltrację, możemy tego nie zauważyć, prawda? Nie mamy za dużo ryb, mamy dużo roślin, mamy dużą nadfiltrację, kompletnie tego nie zauważymy i możemy jechać na takim zużytym, powiedzmy, medium filtracyjnym przez całe lata, aż się nie pokruszy, nie rozsypie i będzie do wyrzucenia. Tak w zbiorniku morskim na przykład, albo w zbiorniku gołym kompletnie, na przykład z paletkami czy z innymi rybami, które brudzą, chociażby welonki. Puste akwarium, wyobraźcie sobie, niewielki filtr i mamy tam welonki. No, to wyobraźcie sobie, jakie różnice będą w parametrach. Czy będą zauważalne z takimi dosyć nowymi mediami, gdzie pory nie są jeszcze pozapychane, czy z takimi bardzo starymi. Ja Wam chyba zaraz coś pokażę. Mam nadzieję, że znajdę. Mam nadzieję, że będzie widać. Chyba będę musiał zapalić światło, słuchajcie. Tutaj nic nie zobaczycie. Jak wygląda Matrix? Nowy Matrix zapewne wiecie. Jest biało-szary, tak? A jak wygląda Matrix kilkuletni? Tak wygląda.
Czy on jest biały, szary? Nie. A są jeszcze, jak jeszcze byśmy trochę poczekali, jakbyśmy go pomoczyli, to by się okazało, że jest czarny. Tak, otworzyłem jeden ze starszych filtrów, który sobie gdzieś tam w jednym zbiorniku długo, długo pracował w malutkim filterku i ten matrix wyciągnąłem i byłem zdziwiony, ponieważ matrix był kompletnie czarny. Rozmawiając właśnie z jednym z moich kolegów, powiedział mi, że po matrixie właśnie można to poznać, jeżeli staje się już nieaktywny, jeżeli trzeba go wymienić, po prostu zmienia kolor najzwyczajniej w świecie. I tak mi się też wydaje, że każde złoże z czasem jednak trzeba wymienić. Nawet gąbki, wyobraźcie sobie, po wielu latach pracy często trzeba wymienić. Może nie takie, które mają naprawdę grube, są grube, o dużych oczkach, ale takie cienkie, które drobne, które przez długi czas pracowały, z czasem po prostu się zbijają. U mnie tak w dwóch patach mini niestety się stało i musiałem te gąbki wymienić. No i tak samo jest z naszymi mediami. I tu nie mówię o jakiejkolwiek firmie, żeby to nikt nie brał pod uwagę, że mówię znowu tylko i wyłącznie o Matrixie. To jest nieważne. Ważne jest to, że możemy używać tych mediów, oczywiście dalej. Tak samo możemy taką zbitą gąbkę dalej używać. Ale po pierwsze, one już nie będą w takim stopniu działały jak powinny, prawda? Czyli bakterie nam się będą osiedlały, ale tylko i wyłącznie na powierzchni, więc nie można wtedy brać pod uwagę, że tam załóżmy jest, nie wiem, 1000, 2000 metrów kwadratowych na litr, tak? Tylko że na przykład tych metrów kwadratowych na litr jest kilkadziesiąt albo maksymalnie kilkaset. I w takim wypadku już lepsza nawet jest zwykła gąbka niż takie zużyte złoże biologiczne, bo można by tam sobie po prostu wsadzić zwykłe kamienie i podobnie będą działały. Czy lawa na przykład jest dobrym złożem biologicznym? Oczywiście. Mnóstwo jest dobrych złóż biologicznych. Mnóstwo. Są jedne lepsze, drugie gorsze, jedne szybciej się zapychają, drugie wolniej. I tu jest kwestia tego, żeby wybrać najodpowiedniejsze złoże dla siebie. Dla siebie i dla swojego zbiornika. O tym bardzo często również się nie mówi, bo w niektórych zbiornikach tak naprawdę wystarczą zwykłe gąbki. Jeżeli mamy mało ryb, jeżeli mamy dużo roślin, jeżeli mamy podłoże takie, w którym jeszcze również zachodzą procesy nitryfikacji, denitryfikacji. To jak najbardziej, tam nie musi być jakiejś super ekstra mega filtracji. Przede wszystkim najważniejsze tam jest natlenianie i odpowiednia cyrkulacja wody. Jeżeli mamy zbiornik na przykład właśnie typu szklanka, znaczy samo szkło z wymagającymi rybami, tam już musi być naprawdę dobra filtracja i dobre natlenianie. Coś widzę, że chyba lampa zaczyna mi szwankować. No już ładnych kilka lat działa, ale chyba zaczyna szwankować. No dobra, słuchajcie. Kończę na dzisiaj. Ja mam nadzieję, że sobie jeszcze w komentarzach podyskutujemy. Pamiętajcie, że żeby dyskutować rzucając konkrety, tak? A nie po prostu jakieś tam plotki czy niesprawdzone informacje. Ostatnio była u mnie na grupie właśnie gówno burza, gdzie ludzie rzucali hasłami tylko i wyłącznie, nie wiem, gdzieś wyczytanymi w internecie, może z jakichś memów. Warto sprawdzać informacje, nawet jeżeli Tramalowi nie wierzycie, bo ja nie mówię, że jestem jakimś alfą i omegą, nigdy nie mówiłem, że jestem super profesjonalistą. Warto porozmawiać, warto wymienić się wiedzą i warto później tą wiedzę sprawdzić jeszcze w innych źródłach, tak? No. Życzę Wam wszystkiego dobrego i dużo zdrowia i zero stresów. Trzymajcie.